Zadanie 26. Ostrosłup F1 jest podobny do ostrosłupa F2. Objętość ostrosłupa F1 jest równa 64. Objętość ostrosłupa F2 jest równa 512. Uzupełnij poniższe zdanie. Wpisz odpowiednią liczbę w wykropkowanym miejscu tak, aby zdanie było prawdziwe. Stosunek pola powierzchni całkowitej ostrosłupa F2 do pola powierzchni całkowitej ostrosłupa F1 jest równy. No i to zadanie sprawdza, czy Ty w ogóle wiesz, co to jest skala i jak ona działa. No bo zauważ, że nie jesteś w stanie policzyć powierzchni całkowitej ostrosłupa, którego nie znasz, nie wiesz, co to za ostrosłup, co więcej, w zasadzie nic o nim nie wiesz, oprócz tego, jaka jest jego objętość. No dobra, no i zobacz, ostrosłup F1 jest podobny do ostrosłupa F2, to znaczy, że te ostrosłupy między sobą mają zachowaną proporcję, mają proporcję boków, taką samą, podobnie bardzo wyglądają, tylko jeden jest powiększeniem drugiego, no albo pomniejszeniem. I gdybyśmy wzięli krawędź pierwszego ostrosłupa, przemnożyli przez jakąś skalę, to dostaniemy krawędź drugiego ostrosłupa, czyli powiększylibyśmy go na przykład pięciokrotnie, tak? Jeżeli, nie wiem, krawędź byłaby równa 2, a skala by była równa 5, czyli pięciokrotnie byśmy chcieli go powiększyć, to krawędź tego większego byłaby równa 10, tak? Bo mamy 2 razy 5 to jest 10 i dokładnie przez taką samą skalę by trzeba było przemnożyć każdą krawędź ostrosłupa, czyli na przykład jak inna krawędź miałaby długość 5, no to tego powiększonego byłoby 5 razy 5, czyli 25, tak? No ale co się dzieje z polem? Pole już tak nie działa. Jeżeli zmieniamy sobie pole, powiększamy je, tak, żeby mieć obraz tego drugiego, to mnożymy je przez k kwadrat. No i dlaczego tak jest? Zobacz, wytłumaczę Ci to na prostokątach. Już jeden będzie powiększeniem drugiego. No i załóżmy, że ten prostokąt ma takie boki. Tu jest A, a tu jest B. No to jeżeli chciałabym policzyć ten bok powiększony, musiałabym go przemnożyć przez skalę, czyli dostałabym tutaj A razy K, o, a tutaj B razy K. Ok. No dobra, no to załóżmy, że na przykład na chwileczkę K niech będzie równe 3. Więc tutaj będziemy mieli A razy 3, czyli 3A, a tutaj będziemy mieli b razy 3, czyli w zasadzie 3b. Czyli krawędzie są trzykrotnie większe. A co się dzieje teraz z polem? Zobacz, tutaj pole tego byłoby równe a razy b, bo to prostokąt, tak? Natomiast gdybym chciała policzyć pole tego większego, no to znowu musiałabym przemnożyć przez siebie boki. Czyli miałabym a razy 3 razy b razy 3, co daje nam 9ab. No i zobacz, pole jest już dziewięciokrotnie większe. Dlaczego? No bo przemnożyliśmy dwukrotnie skalę. Tak? Licząc pole, skala podnosi nam się do drugiej potęgi, czyli żeby policzyć właśnie pole tego powiększonego, no to muszę wziąć pole mniejszego, na przykład mniejszego, pomnożyć razy k kwadrat i wtedy otrzymam pole większego. Tak? Dokładnie tutaj to widać, bo musieliśmy to AB przemnożyć przez 3 do drugiej i dostaliśmy 9ab. Widzisz to? Bardzo fajnie to widać właśnie na prostokątach. No dobra, a co się wydarzy, jeżeli będziemy mieli objętość? No co? No będą to już trzy wymiary, prawda? No i zauważ, że jak coś mierzymy, jakąś długość, no to mamy na przykład centymetry. Jak podajemy jednostkę pola, no to mamy już na przykład centymetry do drugiej. Jak podajemy objętość, no to centymetry będą już do trzeciej. No i dokładnie to samo się dzieje ze skalą, czyli jak mamy długość, to skala jest do pierwszej, jak mamy pole, to skala jest do drugiej, bo mnożymy tę skalę jakby dwukrotnie, a jeżeli mamy objętość, to mnożymy tę skalę trzykrotnie, czyli jakby był jakiś sześcian czy coś takiego i jego objętość, to już byłoby k do trzeciej. No dobrze, no to sprawdźmy, jaka jest skala podobieństwa tych dwóch ostrosłupów. Tutaj mieliśmy długość boku, a zróbmy sobie teraz objętość. Objętość. No to skoro to będzie objętość, to skala musiałaby być do trzeciej potęgi. Czyli objętość pierwszego to było 64 razy k do trzeciej da nam 512 i możemy sobie to k do trzeciej policzyć. Podzielić po prostu przez 64 to 512, czyli k do trzeciej będzie równe 8. No i teraz, żeby pozbyć się potęgi, ja muszę zrobić działanie odwrotne, czyli muszę spierwiastkować, ale uwaga, pierwiastek będzie trzeciego stopnia, tak? Czyli k będzie równe, no pierwiastek z trzeciego stopnia z 8, mam nadzieję, że wiesz, ile to jest. No to jest po prostu 2, tak? Bo tutaj mamy 2 razy 2 razy 2. Trzykrotnie dwójka nam się pojawia pod pierwiastkiem, dlatego ona wyjdzie spod pierwiastka i k będzie równe 2. Dlaczego nie jakieś tam minus 2 i tak dalej? Nawet gdybyś miał tutaj drugą potęgę, no to skala jest zawsze dodatnia, tak? No bo gdybyś długość boku przemnożył przez coś ujemnego, no to wyszedłby Ci bok długości ujemnej, a tak być na pewno nie może. No ale tutaj mamy do trzeciej, więc nie ma problemu z tym. Ok, no dobrze, no to jak to będzie, jeżeli chodzi o powierzchnię? Powierzchnia jest płaska, jest polem, tak? Czyli będzie k kwadrat. No a co oni tu chcą? Oni chcą stosunek pola powierzchni F2 do F1, czyli oni chcą, żebyś podał coś takiego F2 przez F1. Ile to będzie? No to zauważ, że pole, znowu liczymy w podobny sposób, będzie liczone tak. F1 razy K, tym razem do drugiej, to będzie F2. Czyli żeby otrzymać F2 przez F1, ja muszę po prostu tutaj podzielić przez F1, tak? Dzielę sobie przez F1, czyli k kwadrat to jest F2 przez F1. Czyli dokładnie to, co mam policzyć, to, co oni chcą, żebym tutaj wpisała, tak? To będzie k kwadrat. No to skoro ja już k policzyłam, widzę, że ono jest równe 2, no to w takim razie k kwadrat będzie równe 2 do drugiej, czyli 4. I musimy tutaj wpisać czwóreczkę. To ma być stosunek, czyli można napisać 4 do 1, tak, 4 pierwsze, ale to jest dokładnie to samo co czwórka, a mam wpisać liczbę, no czyli wpisuję sobie czwóreczkę. Mam nadzieję, że wytłumaczyłam Ci to, jak działa ta skala. Jeżeli masz jeszcze jakieś pytania, no to śmiało zadaj je w komentarzu, odpowiem, jeżeli będę umiała oczywiście, ale mam nadzieję, że będę umiała. Jeżeli jesteś wdzięczny za to, co robię, że nagrywam te filmiki, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, jeżeli się przygotowujesz do matury, bo wtedy będziesz powiadomiony o filmach, które mam nadzieję pomogą Ci w przygotowaniach. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.